Dziś dzień zakończenia roku szkolnego. Nadszedł wyczekiwany czas wakacji. Czas odpoczynku, szalonych przygód i niezapomnianych wrażeń. Jesteśmy wdzięczni, że ostatnie dziesięć miesięcy dane nam było przeżyć właśnie z Wami.
To był wyjątkowy rok szkolny, więc wyjątkowe też jest jego zakończenie. Zabieramy Was w podróż. Podróż przez rok szkolny. Początek roku to moment, kiedy żegnaliśmy się z wakacjami. Zmieniał się rytm naszego dnia, a szkoła zaczynała tętnić życiem. Wreszcie spotkaliśmy się wszyscy razem. Na korytarzach zrobił się gwar. Od rozmów, głośnych śmiechów. Szkoła właśnie na ten moment czekała, bo szkoła to my wszyscy, uczniowie, nauczyciele i rodzice.
No to klops, już po wakacjach, ciepłe lato już za nami. Nie da się go zatrzymać tęsknotą, a byli tacy, co próbowali nawet łzami. Znów budzik stary zrzęda, budzić nas będzie o poranku, a dzień stanie się inny, koniec szaleństwa na słonku. I nogi same podrepczą do szkoły, choć chciałby w inną stronę, bo w głowie jeszcze wakacje, wspomnienia przygód szalonych.
Nauczyciele byli przygotowani na nasz powrót. Jak zawsze przyjęli nas z uśmiechem na ustach i dobrym słowem.
Chcemy Wam życzyć na początek, by nauka szła jak płatka, żeby było tyle piątek, ile pszczół na polnych kwiatkach, żeby pochwał było tyle, ile szyszek w gęstym borze, żeby w szkole było milej niż nad rzeką i nad morzem. Długopisy, wieczne pióra, niechaj piszą mądrze ładnie i niech skrzypią jak drzwi stare, kiedy błąd się gdzieś zakradnie.
Dni płynęły, nasze szkolne życie nabrało rozpędu. Uczyliśmy się, bawiliśmy się, zdobywaliśmy nowe umiejętności.
W szkole nigdy się nie nudzi, chociaż trzeba się natrudzić. Obowiązków jest bez liku, ale nie ma co marudzić. Zmieniać nutki na piosenki, kredką tworzyć świat maleńki. Książki czytać oraz wiersze, uczyć się, co robią świerszcze. Nie tracimy ani chwili, byśmy w życiu mądrzy byli.
W życiu bywa jednak tak, że coś się zmienia. Nagle nasz szkolny świat stanął na głowie. Budynek szkoły opustoszał. Zrobił się smutny i smętny, a nasze obowiązki przenieśliśmy do domów.
Lekcje zrobić przecież trzeba, więc wyzwanie mam nie lada. Nic nie spada samo z nieba, jest zadanie, znajdzie się rada. Miejsce pracy przygotuję, książki, piórnik i komputer. Mama z lewej, tata z prawej, to oni będą moim atutem. Nauka zdalna to nowa przygoda. Nie marnuję więc ani chwili, bo czasu mi szkoda. Razem możemy wszystko, razem damy radę. A gdy mam jakiś problem, pytam o poradę.
Wszyscy podjęliśmy nowe wyzwanie. Uczyliśmy się być ze sobą na odległość, wykorzystywać nowe możliwości. Dbaliśmy przy tym o to, żeby nie stracić kontaktu z innymi, a w całej tej drodze wspierali nas rodzice.
Moi rodzice supermoce mają, nic ich nie pokona, wszystko przetrzymają. Nauka w domu to dla nas wyzwanie, lecz moi rodzice wykonali zadanie. Dzięki nim udało się wszystkiemu sprostać, medal Superrodzica koniecznie muszą dostać. Więc gdy świadectwo odebrałem w tym roku, tata razem z mamą stali przy mym boku. Dziękuję wam za to, że ze mną byliście, za każde zadanie, z którym pomogliście, za wspólne czytanie, liczenie, śpiewanie, za to, że nie straszne wam żadne zadanie. Więc niech wszyscy wiedzą, nawet we wszechświecie, że mam najwspanialszych rodziców na świecie.
Czas nauki minął. Ten rok był wyjątkowy. Dał nam wiele mo- nowych możliwości. Poznawaliśmy się od nowa, spędzaliśmy czas z najbliższymi i za to jesteśmy wdzięczni. Podróż przez rok szkolny dobiega końca. Przed nami czas beztroski, czas przygód, czas odpoczynku.
Już nas wzywa czas sielanki, już doczekać się nie może. Już pogodę naszykował, więc spotkajmy się na dworze. Tyle czeka nas atrakcji, że nie starczy nam wakacji. Więc szybciutko, raz, dwa, trzy, w świat szeroki rusz i ty. Łąki morza, gór, potoki, zieleń lasu, modra rzeka, wszystko dla nas, wszystko nasze, wszystko na nas już dziś czeka. Lecz pamiętaj, dobra rado, głowa służyć musi dalej, więc zakładaj na nią czapkę, kiedy słońce mocno pali. I na koniec jestem pewien, każdy z was mi przyzna rację, że kochamy naszą szkołę, lecz najlepsze są wakacje.
Kochani, życzymy Wam cudownych wakacji. Niech będą niezapomniane.
Odpoczywajcie, realizujcie wakacyjne plany, nabierajcie sił na kolejne wyzwania. Spędźcie ten czas aktywnie i przede wszystkim bezpiecznie. Będziemy za Wami tęsknić.